Oczom wieśniaczki ukazał się świat.
No, rudy to nie są. Nawet nie wiem, gdzie jest <laughs> dokładnie. Przepięknie jest, no. Szok, <laughs> normalnie szok.
Szoku ciąg dalszy, czyżby wskazówki, gdzie należy się udać?
Jakiś klub. O matko. Na trzeźwo chyba bym tego nie przeżyła.
Stolica wita.
Dzień dobry, witam. Nazywam się Piotr, będę pani kierowcą. Witam w świecie Żanety. Pozwolę wziąć bagaż. Proszę bardzo.
Mi słów brakło na to wszystko. Ja wsiadam i jadę. Żegnam wszystkich.
Niezłe kwiaty, niezły samochód, niezły szofer. Marzenia wieśniaczki zaczynają się spełniać.
Hej. Cześć.
Przyjaciółki damy już na posterunku.
Witam. Witam. Martyna.
Cześć! Patrycja, miło mi, zapraszamy.
Zapraszamy.
Czas na małe rozpoznanie.
Napij się może.
No.
Za ten, słuchaj, za spotkanie, słuchaj, żebyś się tu dobrze z nami bawiła przez ten czas.
Do spotkania.
To może być pewne wyzwanie.
Mm, powiedz nam może coś o sobie.
Mam dwadzieścia siedem lat, mam męża, troje dzieci. No i zajmuję się domem, gospodarstwem. Muszę ugotować, do chlewa pójść i tak w koło.
Abstrakcja, nie? Jesteśmy młode, no to, no to się bawimy. Bo tutaj faceci chcą się tylko bawić.
U nas na wsi by was ogarli do pracy bardziej.
Kobieta ma wyglądać i pachnieć, nie? <laughs> Wizualnie. No Jezu, dużo dobrego makijażu. <laughs> Masz ciężko.
Na pewno wszyscy by się za nimi oglądali, jakby przeszły przez naszą wioskę. Ale pierwsze wrażenie, no to jest przepaść między nami.